Witamy dzisiaj z Łazienek Królewskich. Spójrzcie, jest wiosna, w końcu jest ciepło, jest cudownie. Dzisiejsza sesja jest poświęcona
Pasji i przedsiębiorczości stylu życia.
Ania, StartUpWoman jest inicjatywą, która oscyluje wokół przedsiębiorczości stylu życia. Czy możesz coś więcej nam na ten temat powiedzieć?
A, trafiłaś w sedno. Do końca nie jestem przedsiębiorcą stylu życia, aczkolwiek do tego dążę, ale jest to związane z pracą, która wynika z, ze swoich pasji.
Mhm. Mhm.
Czyli jeżeli bardzo nas coś pasjonuje, dążymy do tego, żeby spróbować przekształcić tą naszą pasję w biznes. Ja Wam trochę opowiem o tym, jak u mnie to było. Pasję do wina odziedziczyłam po rodzicach i stwierdziłam, że trzeba tą, tą pasję, którą oni we mnie zaszczepili, trzeba w pewien sposób pielęgnować i dążyć do tego, żeby coś stworzyć. Skoro mi to sprawia przyjemność, no to zróbmy coś w tym kierunku. I tak powstał sklep z winami. I to był pierwszy krok do tego, aby spełnić swoje marzenia, spełnić pasję tą właśnie do, do wina. Niestety nie zawsze uda się nam tą pasję przekształcić w biznes, a jeżeli uda nam się przekształcić w biznes, to nie zawsze ten biznes będzie dochodowy.
Moje koleżanki tutaj, z którymi rozmawiałam, moje bohaterki właściwie alchemii, no one też podkreślają, że chcą łączyć pracę z byciem mamą i, i żoną i decydują się na założenie na przykład bloga.
I
Natomiast podkreślają za każdym razem, że trudno jest im zrobić na tym nie wiadomo jak duże pieniądze. Przedsiębiorczość stylu życia jest związana z bardzo dużym ograniczeniem takich potrzeb typowo konsumenckich i większą satysfakcją z życia. I chyba to jest coś, co powinno być przesłaniem dla wszystkich, którzy chcą robić coś, co kochają. Muszą być świadomi tego, że robimy to, ale niekoniecznie na tym zarabiamy.
jeżeli chcecie więcej dowiedzieć się na temat pasji, poczytać o pasji, to zapraszamy na naszą stronę startup woman kropka org. Tam jest najnowszy mój wpis, gdzie dzielę się z Wami troszeczkę moim dzieciństwem, trochę wspomnieniami, tym co robię.
A ja zapraszam Was na, również na Alchemia Kariery Kobiety, gdzie dowiecie się trochę o mojej pasji i tego, jak ta książka powstała i o czym jest. Zachęcam.